Kłamczak. Kłamczaki to upierdliwe stworzenia o wątpliwej moralności, które wysysają energię życiową z ludzi poprzez rozmowę. Ich zdolność do wysysania energii życiowej i siania destrukcji słowami czyni je wyjątkowo niebezpiecznymi.
Żaby już się odbyło.
Żabka już zbawiła.
Tak, <laughs> jest ugotowana żaba, także nie ma sprawy.
Tak, zgadza się.
Czyli reasumując, jesteśmy absolutnie pewni, że jest to okres tej trwogi Jakuba właśnie. Ten symboliczny tydzień, czyli jest to okres 7 lat, z czego pierwsza połowa będzie uciskiem, a druga połowa będzie wielkim uciskiem. Z naszych obliczeń i ze Słowa Bożego wynika ewidentnie, że wchodzimy w ten okres z dniem 1 stycznia 2024. To jest ten moment. Słuchajcie, wojna, wiemy, wybuchnie w tym roku. Ona już wybuchła. Tylko wiecie, no, jak powiem, że już wybuchła, to ktoś powie, no nie, no to tylko przecież Ukraina walczy, tak? Z Federacją Rosyjską. My przecież nie walczymy. Prawda? Ktoś, kto ma klapki na oczach i nie jest w stanie widzieć całego obrazu. Prawda jest zupełnie inna. Ta wojna już się zaczęła. Ona już pełznie, tak? To się mówi.
Pierwszy pocisk nie został jeszcze wystrzelony. Ogólnoświatowo rzecz ujmując.
Ogólnoświatowo w Polsce, tak? Tutaj.
Ale wojna już jest.
Ale wojna już jest, oczywiście, że tak. Jak widziałem, byłem niedawno u mojego zięcia rodziców na Mazurach. Słuchajcie, jak widziałem te całe konwoje czołgów, konwoje tych ciężarówek, no normalnie NATO w pełnej okazałości. Tysiące, tysiące, tysiące ciągle jest dokładane tych wszystkich zbrojnych, bojowych wozów, czołgów i tak dalej, i tak dalej. No bo oni się szykują na globalny konflikt. I tutaj ten konflikt, powtarzam, będzie się odbywał na tym polu bitwy, jakim będzie właśnie Polska, kochani. Chwała Bogu za tą naszą ojczyznę i za te oświecenie, które otrzymujemy, tak? Dowiadujemy się krok po kroku, jak to będzie wyglądało. Bracie, co byś chciał dodać?
Nie, no, tylko podsumuję, że mamy ten okres właśnie siedmioletni, podzielony na dwie części, 3,5, 3,5 i w pierwszej części właśnie się coś wydarzy, że zostanie postawiona ohyda spustoszenia przed wejściem w tą drugą część, czyli ten wielki ucisk. Tak? Natomiast cały głód, wszystkie te rzeczy rozpoczną się i będą trwać przez 7 lat. Z takim jakby natężaniem się, tak? Zwiększaniem się.
Tak, przed nami okres siedmioletniego no, bondage, czyli ucisku, z czego ta druga połowa będzie naprawdę, naprawdę tragiczna dla świata. Wierzymy w to, wiemy, że jesteśmy zborem Filadelfii. To jest dokładnie to, co Pan Jezus Chrystus mi powiedział, gdy przede mną objawił się twarzą w twarz. Nie w Smyrną jesteśmy, tylko Filadelfią. Łączę to również ze snem brata, który niedawno miał wspaniały sen i wizję, gdzie miał powiedziane, że mamy się trzymać PZB. Także to na pewno. I słuchajcie, w takim układzie, no cóż, można tylko dodać jedno, że no, my się trzymamy Filadelfii, PZB, a tym samym trzymamy się relacji z naszym Zbawicielem, Panem Jezusem Chrystusem, który błogosławi nas, który jest z nami, który nas ostrzega, działa przez swojego ducha, chroni nas przede wszystkim, bo to jest bardzo ważne, to jest najważniejsze właściwie, słuchajcie, bo cóż mi z tego, że będę miał jakieś tam jedzenie odłożone, jak nie będę miał ochrony Boga, tak?
Chroni nas.
Cóż mi z tego, że będę miał jakąś kryjówkę, lepiankę, nie wiem co, przecież tak działają, tak?
Rzecz niesamowita się stała. Rzecz niesamowita się stała. A mianowicie, z soboty na niedzielę o 3:10, mniej więcej, w nocy, zostałem wybudzony przez Pana Jezusa Chrystusa, który przekazał mi informację, we śnie usłyszałem głos, który mi powiedział, że idzie drugie biada. Obudziłem się, ten głos mnie obudził, wstałem, Od razu, natychmiast na Telegramie, na naszej grupie, na naszym czacie wpisałem szybciutko informację, którą słyszałem. Rano się dowiedziałem, że moja córka w tym samym czasie, Nicole, w tym samym czasie słyszała głos trąby. Słuchajcie, głos trąby jest słyszany w wielu miejscach na całym świecie. Słyszą go różni ludzie. Dołączę do tego nagrania głos trąby, który został zarejestrowany w materiale z Florydy w trakcie huraganu Helen, który właśnie poszedł na centralne Stany, na Kentucky i tak dalej. Tam również ten głos trąby był słyszany. Zresztą będzie go bardzo dobrze słychać w trakcie nagrania z TikToka, które udostępnię, dokleję tutaj do tej wypowiedzi. Także jak sobie pójdziecie i zobaczycie, jak pójdziecie i zobaczycie w Biblii, gdzie jest zapowiedziane drugie biada, to zobaczycie, że jest w 9 rozdziale, w 12 wersecie. I ono zakańcza szóstą trąbę, bo to szósty anioł trąbi. To jest szósta trąba. Zaczynają się dni siódmego anioła. A w dniach siódmego anioła, jak czytamy w Słowie Bożym, tajemnica Boga ma się objawić, dopełnić, objawić. Słuchajcie, to są niesamowite informacje. To jest tak zrobione, tak Wszechmogący, Najwyższy Ojciec w niebie opisał to, aby tylko i wyłącznie, zaznaczam, tylko i wyłącznie ludzie, którzy są prowadzeni Duchem Jego, mogli to zrozumieć. To są okresy podzielone na jeszcze inne, mniejsze okresy, które są między tymi okresami, to są takie zakładki, których wicked, niegodziwcy, pomioty diabelskie nie są w stanie dostrzec. Specjalnie jest tak zrobione. Właśnie po to, aby tylko sprawiedliwi mogli to zrozumieć. Natchnieni Duchem Bożym. Już wam tłumaczę, jak to się stało, że nie tak dawno mówiłem, że w 2024 roku weszliśmy w okres siedmioletni. Ja posługiwałem się kalendarzem Eseńczyków, który jest Bożym kalendarzem, jedynym kalendarzem prawdziwym, jaki jest. I nie wziąłem pod uwagę tego, że Pan Jezus Chrystus powiedział wyraźnie w Mateusza 24. Gdyby te dni nie były skrócone, żadne ciało, żadna osoba nie byłaby ocalona, zbawiona. Rozumiecie? Tak to wygląda. Musicie zrozumieć jedną rzecz, że Pan Bóg jest wszechmogącym Bogiem i On może skrócić dni, może je wydłużyć. Wszystko w zależności od tego, jak wygląda sytuacja na świecie i jak wygląda sytuacja z Jego świętymi. Tak to wygląda. Także, żebyście to mieli na uwadze. Poza tym, jak mówiłem o tym, że weszliśmy w siedmioletni okres w 24 roku, nie mówiłem, że było to słyszane głosem Najwyższego, tylko powiedziałem, że według kalendarza eseńskiego tak to wygląda, że w tym roku weszliśmy w okres 7 lat. Ostatnich 7 lat tego systemu. Łaska Boża jest taka, że usłyszałem głos, iż schodzi drugie biada. I schodzi drugie biada. I są te biada to są okresy, które są między innymi okresami. Także można je zrozumieć tylko i wyłącznie, tak jak już powiedziałem, jak się jest prowadzonym Duchem Bożym. Tak to wygląda. Cóż mogę dodać jeszcze? No cóż, módlcie się, uświęcajcie się, bo dzisiaj w nocy też miałem wizję i widziałem, jak Marcel, mój zięć, z Wielkiej Góry krzyczał na cały świat, do wszystkich ludzi. Uświęcajcie się w imieniu Jezusa Chrystusa. Uświęcajcie się w imieniu Jezusa Chrystusa. Uświęcajcie się. Nie zwracajcie uwagi na pomioty diabła, bo te pomioty zawsze będą próbowały was distract, będą próbowały was wciągnąć w brud, więc nie dajcie się wciągać w brud. Pamiętajcie o tym. Nie zwracajcie na to uwagi, módlcie się, uwielbiajcie Pana Jezusa Chrystusa, uświęcajcie się, a i zostawcie Bogu.
Ciaprok ma wrodzony talent do psucia porządku. Zaledwie chwila jego obecności w danym miejscu sprawia, że idealnie ułożone rzeczy magicznie się rozsypują.